Jesteśmy przy największej fabryce Aurory w Bradford River Aurora. Tam co się dzieje, nie no, po prostu robi to ogromne wrażenie, także idźmy, sprawdźmy.
Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści edukacyjne dotyczące narkotyków, których celem nie jest ich promowanie, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Prowadzącym tego kanału jest farmaceuta, a film ma na celu poszerzanie świadomości na temat medycznej marihuany.
A to, co zaraz zobaczysz, to content ekskluzywny, bo żaden polski twórca nie pokazał jeszcze tego miejsca. No i słuchajcie, jesteśmy po krótkiej odprawie, dostaliśmy prezentację, jak się zachowywać, co gdzie będziemy zwiedzać, także już mamy wstępny brief, ale jak wy wszyscy wiecie, jestem uczulony na marihuanę, znaczy na kanabis, na kwiaty, więc się przygotowuję już wcześniej, zrobię sobie krótki wziew z Ventolinu, mam też przygotowany lek antyhistaminowy, tak w razie czego, bo oczywiście będzie też ciekawa rzecz, bo będziemy trymować, będziemy na wszystkich etapach procesu wzrostu rośliny, czyli niski wzrost, zbieranie, kultywowanie, trymowanie, więc wolę się zabezpieczyć, żeby uniknąć jakiejś tam wstępnej alergii, więc uwaga. Baba idzie. Kochani, no więc tak wygląda człowiek, który porusza się po fabryce, która spełnia wszystkie wymogi GMP, itp., itd. Czyli zakryte obuwie, pełny cover, czyli kombinezon, maska, okulary ochronne, tutaj też okulary ochronne drugie, ponieważ będziemy wchodzić do pomieszczeń, w których jest bardzo wysokie naświetlenie, więc musimy chronić oczy. No i uwaga, zaczynamy pierwsze pomieszczenie. Pierwsze pomieszczenie jest to pomieszczenie, w którym są pobrane już klony, świeże klony, z których będą nasze roślinki. Grow room numer 3 i tutaj, że tak powiem, zaczyna się cały proces. Mamy świeże klony, które będą nam sobie rosły. Zakładamy okulary ochronne, ponieważ jest wysokie natężenie światła. Przykładamy przepustkę i wbijamy na miejsce. Come on! W tym pomieszczeniu, kochani, mamy 5736 roślin, które świeżo zostały pobrane od matek, czyli to są klony. Każdy klon rośnie tylko 2 dni na tak zwanym wegetatywnym procesie. Dlaczego? Ponieważ chcemy, aby nasze rośliny nie były za wysokie, ale żeby szybko zaczęły nam oddawać plony. I uwaga, w tym pomieszczeniu każda roślina już będzie w procesie kwitnienia przez 60 dni. Także mamy możliwość zobaczyć rośliny, które są takie baby jeszcze, a następne już będą duże. I zobaczcie, zaraz wam pokażę ciekawą rzecz, ponieważ tak to wygląda. I dostałem tutaj jeszcze ciekawą informację, że na pytanie, ile jest roślin na danym takim boksie, jest uzależnione od kultywaru. Farmgas ma to do siebie, że rośnie wysoko i jest dosyć, dosyć rozłożyste, a z kolei Black Jelly jest bardziej skondensowana, jest bardziej przy sobie roślina, która daje grubsze pąki i z tego powodu, jak sami można zobaczyć, jest po prostu tych roślin więcej na danym bloku.
Właśnie weszliśmy do pomieszczenia, w którym jest Farm Gas oraz Cosmic Cream.
Done it, turn this up.
Rośliny Cosmic Cream będą do zbioru za 9 dni, co widać po dorodnych kwiatach, a Farm Gas potrzebuje jeszcze 12 dni do ścięcia. Zapach w tym pomieszczeniu jest bardzo intensywny, ale jednocześnie naprawdę przyjemny.
Parę dni przed rozpoczęciem zbioru Master Grower decyduje o tym, aby obniżać intensywność światła oraz temperaturę. Jest to tak zwane stresowanie rośliny, które ma za zadanie wzmocnienie jej zawartości kanabinoidów oraz terpenów. Metoda stresowania jest powszechna wśród growerów, no i jest to jakby taki ich sposób na to, aby doprowadzać kwiatostan do maksymalnego poziomu takiej jakości, którą oczekują. I teraz idziemy prosto, jak to się mówi, w krzoki. Jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie mamy dwie odmiany. Jedna jest dla Was bardzo istotna, ponieważ jest tu sourdough. W tym pomieszczeniu jest jeszcze odmiana Frozen Lemon Haze i zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy kultywarami. Prawda jest taka, że obydwie odmiany są na tym samym etapie wzrostu i będą ścinane za 2 tygodnie. Ale popatrzcie, Sourdough jest kultywarem, który nie pnie się za wysoko, jest bardzo w rozłożystej strukturze, natomiast Frozen Lemon Haze ma taką genetykę, że rośnie nam wyżej. I tutaj w tym miejscu można to sobie bezpośrednio zauważyć różnicę pomiędzy charakterystyką danej odmiany. Są odmiany, które rosną niżej, a są odmiany, które się pną bardziej wyżej i na tym przykładzie możecie sobie to zobaczyć. Tutaj mamy 14 dni do zakończenia procesu kwitnienia, czyli do zbiorów. Ale zapach jest jeszcze lepszy niż w poprzednim pomieszczeniu. Ale wiecie, zapach, smak jest to temat względny i to zależy od użytkownika, od pacjenta, bo każdy ma swoje własne preferencje. Ale zróbmy zbliżenie, żebyście zobaczyli, jak wygląda kwiat, który jest 2 tygodnie przed ścinką, żebyście mieli porównanie, jak wygląda kwiatostan na roślinie, a jak już wygląda Otrymowany i już bezpośrednio w pudełku. No powiem wam szczerze, że różnica jest naprawdę dosyć spora, ale mimo wszystko zajebiste kwiaty. Aby sprawdzić jakość danej odmiany, to wystarczy ją tutaj mocno ścisnąć. Jeśli jest tak, że nie za bardzo się go da ścisnąć, jest on twardy, to znaczy, że kultywar jest naprawdę wysokiej jakości i tego, że tak powiem, pacjenci oczekują. No i automatycznie wydziela się duży, duży, duży zapach. Jak to mówią, same szczyty, resztę świniom daje.
W tym magicznym miejscu jest 4650 roślin, czyli wyobraźcie sobie, że potem z każdego takiego pomieszczenia mamy około 250 kg kwiatostanu po wysuszeniu gotowego do sprzedaży. Fabryka jest ogromna, zatrudnia ponad 400 osób, mierzy powierzchnię 18 500 m2. Oprócz uprawy roślin jest też miejsce do przetwarzania, czyli ekstrakcji biomasy, której niestety nie mogę Wam pokazać, ale wyobraźcie sobie jedno. Aurora posiada ekstraktor CO2, który w jednym cyklu, uwaga, robi 60 kg. I słuchajcie, robi ogromne wrażenie.
Jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie następuje suszenie roślin już po ścięciu. Każda roślina jest wieszana ręcznie, że tak powiem, do góry nogami. Technologia tego procesu trwa 10 dni, czyli uwaga, przez 10 dni każda taka roślina, że tak powiem, tutaj się suszy. Uwaga, w ciemności, ponieważ światło, które by było w procesie suszenia, przeszkadzałoby w opadaniu substancji, czyli terpenów, kanabinoidów do tego kwiatostanu. Tutaj akurat jest taka sytuacja, że te kwiatostany zostały tutaj przyprowadzone do pomieszczenia wczoraj, więc tak naprawdę mamy kwiat, który jest bardzo świeży. Zapach w tym momencie, w tym pomieszczeniu odbiega od tego prawdziwego konopnego. Dlaczego? Ponieważ na tym etapie czujemy bardzo dużo chlorofilu, który jest wyczuwalny w tym wstępnym procesie suszenia. Im bliżej końca procesu suszenia, czyli tych 10 dni, następuje już wyrazisty zapach tych terpenów danej odmiany. Ale zobaczcie, nie ma żadnej obróbki, one nie zostały wcześniej wytrymowane, to wszystko zostaje przez te 10 dni suszenia. No i cóż, każda taka roślina jest wieszana ręcznie. Proszę bardzo, zaprezentuję. Od spodu wkładamy i cyk, wieszamy. W ciemności czeka do obróbki, którą Wam pokażę w następnym etapie. Jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie następuje obróbka kwiatostanu już po wysuszeniu. W tych oto boksach są przygotowane partie produktu. Pełny taki kontener wskakuje do tej oto maszyny i kierownik tego działu decyduje, jak długo ma się kręcić to urządzenie w wstępnym trymowaniu. Jeden cykl to jest 1 minuta i podczas tego cyklu cały, że tak powiem, trym i materiał roślinny, który opada po wytrymowaniu, zostaje zbierany tutaj na dole w tych kontenerach. Ten materiał jest wykorzystywany do dalszej obróbki, do procesu ekstrakcji, potem destylacji i tak dalej. Także tu się w ogóle Nic nie marnuje. Kolejnym etapem jest sortowanie produktu. Jesteśmy na drugim stanowisku, gdzie następuje selekcja pod względem wielkości kwiatostanów. Tutaj znajduje się już wstępnie utrymowany, który Wam pokazałem wcześniej przez maszynę, a tutaj trzeba sobie ręcznie popychać nasze kwiatostany, które idą tymi oto sznureczkami i są już sortowane pod względem wielkości. I mamy trzy rodzaje wielkości kwiatostanu. Pierwszy pojemnik to są najmniejsze kwiatostany, wykorzystywane są do procesu przetwarzania i tak dalej. Kolejne dwa, już o większej wielkości, już idą do dalszej obróbki i uwaga, ręcznej. Trzeci pojemnik, jak tutaj to po swojemu nazwałem, to są VIP Buds, czyli największe, które są najbardziej pożądane. Najciekawsza teraz rzecz jest taka, że Aurora w dalszym ciągu podtrzymuje manufakturę, czyli poprzez ręczne trymowanie. No i teraz wczuję się w bycie pracownikiem firmy Aurora i tak ręcznie przytrymuję kwiatostany. Wam zaraz pokażę, jak to dokładnie wygląda. Powiem Wam, o taka robota to by się przydała na przykład u mnie na odstresowywanie się. Takie robótki ręczne. Idź, uspokój się, potrymuj. Pani powiedziała, że zajebiście mi poszło, umiem to robić, chyba jestem do tego stworzony, być może będę tu robił. Kto wie? Słuchajcie, moi mili, jesteśmy w miejscu, gdzie zaczyna się część pakująca. W tym pomieszczeniu przychodzą nam kwiaty w takich oto pojemnikach. Tu jest taka przegródka na samym dole. To ma wyłapywać kwiaty, które są poza specyfikacją, czyli takie mniejsze, bądź coś opada z kwiatostanu. Aurora ma taką zasadę, że wszystko, co jest poza specyfikacją, trafia albo do pre-rollsów, albo jest oddawana dalej do procesu ekstrakcji bądź destylacji. I w tym pomieszczeniu, w zależności od tego, jaki wolumen opakowania jest napełniany, to są w stanie zrobić około między 6 a 8 tysięcy już gotowo odważonych pudełek na jedną zmianę. Jeśli na danej zmianie pakują opakowania, które mają większą pojemność, czyli na przykład są to opakowania 15-gramowe, wówczas nawet mogą napełnić takich opakowań jeszcze więcej, około tam ponad 8 tysięcy. A związane jest to z tym, że jest większa tolerancja pakowania, czyli pakują minimum 15 gramów, a tolerancja jest taka, że mogą dać nawet 15,5 grama, więc przez tą tolerancję jest więcej możliwe do zapakowania. Każde takie opakowanie jest napełniane przez żywego pracownika. Nie ma maszyny, która by sama automatycznie pakowała te pojemniki. Dlaczego? Dlatego, że kwiat jest na tyle wrażliwy, nie chcą, żeby był poddawany obróbce mechanicznej, czyli maszynie, która by to napełniała samoczynnie. 8000 opakowań na jedną zmianę nam idzie.
Następnie lądują one na taśmę, która automatycznie je etykietuje.
No i tutaj ukłon w stronę Aurory, że trzyma się wysokiej jakości, także ukłon w stronę Aurory. Zwróćcie uwagę, kochani, jak mocno wytrymowany jest to kwiat. Jest to kultywar Black Jelly i powiem wam szczerze, że wygląda to naprawdę zajebiście, ale twardość tego kwiatostanu, jak to jest wszystko zbite, pewnie znajdą się jacyś znawcy towaru, którzy powiedzą, że to jest jakiś PGR i jakiś inny modyfikowany, ale mogę was zapewnić, że Aurora stosuje tylko nawozy mineralne. Nie ma tu miejsca na żadne hormony wzrostu, tylko nawóz mineralny, ale powiem wam, jakość kwiatostanu niesamowita.
To już koniec naszej wizyty w jednej z największych fabryk Aurory. Miejscu, gdzie codziennie pracuje ponad 400 osób. Dla mnie to była nie tylko praca, ale i ciekawa podróż po świecie nowoczesnej produkcji. Macie pytania o to miejsce? Śmiało piszcie w komentarzach. A jeśli podobał Ci się ten film, to zostaw koniecznie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, komentarz konieczny na podbicie zasięgów. Także dzięki i do usłyszenia i zobaczenia następnym razem.